Siema, dzisiaj ze mną Dot,
Siema.
Real.
Siema.
Dzisiaj jesteśmy w jaskiniach i będziemy zbierali surowce, chodźcie. To jest lapis. No.
Gdzie serial?
No ja tutaj.
Jestem.
Gdzie idziemy? Tako. Czekaj, to może się rozdzielimy, a później się tepniemy.
No. I potem będziemy zobaczyli.
Dzisiaj nie ma z nami Czeka, ponieważ jest dziwny i chciał włączyć nagrywanie, a nie umie.
No właśnie.
Pochodni ze sobą nie wziąłem.
Ale subskrybujcie jego kanał też, jak chcecie.
No. Przypomnijcie, jak się nazywa, bo ja nie pamiętam.
Czeko.
Fajny kanał,
Shockman będzie miał w opisie jego kanał na YouTube.
No.
I przy okazji może mój.
Aha, i jeszcze wam chcę powiedzieć, że jutro będzie seria na Skyblocku. No i...
No. Trzeba nagrać trochę. Zbieramy też tory, nie?
No tory weź, bo są nam potrzebne, żeby ten... Potem zrobię taką...
Przed chwilą już trochę tam mam torów. O, ja znalazłem takie fajne miejsce.
Będzie taka jakby wieża pod ziemią, <laughs> która...
O, a tego, a jak on się nazywa, kurde. Nie.
Gdyby ktoś nas pierwszy raz oglądał, to jest seria w podziemiach, my jesteśmy na jej serwerze Golden Craft.
No.
IP będzie w opisie.
No.
I może akurat się stanie, jak będziecie ogarnięci, że będziecie z nami nagrywać, ale musicie mieć bardzo małe szanse.
No.
Lol.
Echo jest u kogoś. No. Ja pierdzielę.
Ej, obsydian też?
Też.
Obsidian, no będzie potrzebny na tego, na portal.
No.
To ja mam jednego tylko zbierz, ja mam 9.
Aha.
Aha, okej. O, jaki fuks.
Shockman, akceptuj. Bo się zgubiłem.
No. Tepa.
Daj mi ten jeden obsydian.
No już. Masz. Tepa.
Gdzie ty jesteś, Shockman?
Tak.
Tutaj obok was. Nie tepajcie się do mnie.
Czopek. Aha.
Ej, czekajcie, ja zaraz wrócę.
No się. Gdzie idziemy? Teraz?
Teraz?
Dobra.
No, szukać surowców.
Dobra. Bym trochę na X-Rayu pograł, ale robię to dla filmiku.
Ty idź tam.
Dobra, już jestem.
Spoko.
Gdzie jesteście wszyscy?
Ja sobie chodzę.
A Szokman robi.
Nie bój się, się nie zgubisz.
Fuck, czekajcie.
Te skilla ma tylko 500, ten. 500, ogólnie ma 500 kilometrów. Ach, jak mnie to wkurza.
No nie.
Jakby co, to mieliśmy dużo diamentów, ale zrobiliśmy z nich zbrojki.
No.
Ale dla mnie to nie wystarczy zrobić. Jestem szkielet.
No bo później dołączyłeś.
Albo nie, tutaj nie idę.
Szokman, akceptuj.
A ja nie chcę. O kurde, pająk! Ale mnie wystraszył, okej.
Lol, już to jest koniec? Bez jaj.
Nie, dedo! Miałem takie itemy i dedłem.
O, tu jest fajnie.
Czekajcie, tepnę się do was. Nie mam żadnych itemów. Ach.
A mam coś? Mogę ci dać 4 żelaza.
Czekaj, się tepnę.
Mogę ci dać dwa diaksy.
No ja ani jednego nie mam.
To ja będę teraz chodzić za Szokmanem. Patrzę, jak on gra.
Masz. Gdzie ty jesteś? Tutaj ci wywalę.
Daj mi jeszcze ten drewno.
Nie mam. Weź sobie wykop z tego, no.
Ej, Szokman, rozświetlaj trochę.
No, jak to jest ciemno. To ma crafting.
Lol, ile? Ja nie mam nic.
Ja.
Lapis dla żuli.
To weź go. Ach! No postaw go.
No to chodź.
Lol, jak to będzie słychać na nagraniu, to sorki za to. Za tę rozmowę w tle.
Postawi. Weź postaw ten crafting.
Wezmę go ze sobą i tepnę się do Sokmana.
Może jeszcze dzisiaj będzie ten filmik na tym Skyblocku.
No ale wątpię.
Nie, może będzie.
Ej, Szokman,
Mi się za bardzo nie... O, patrz, lewitujące tory, lol.
bo postawię pochodnie, bo będzie ciężko zobaczyć coś.
Creeperuś. Clipper. I ten. Wiecie, jak się nazywa Clipper?
Ogórek.
Nie, zielony kół.
Cenzur!
Cenzura. Powiedzieć wam kawał? Ej, to ja mam pytanie, okej?
No.
Wiecie, czemu blondynka się boi jeździć rowerem? Nie, nie jeździ rowerem?
Bo.
Bo się boi pedałów.
Aha. Czyli ciebie. <laughs>
Zamknij jelaczkę.
Ile torów?
A, lawa!
Ja mam 17.
Ja mam stak.
A nie zbieram, ja zbieram surowce!
Żebym miał pochodnie. Ej, tepnijcie się, jestem tam, gdzie jeszcze nikogo z was nie było. Kto ma pochodnie?
Ja mam 20.
No to tepnijcie się do mnie i dacie mi trochę pochodni, bo ja nie mam, a znalazłem fajną miejscówkę, gdzie jest ciemno.
A ja 6.
Ten, kto pierwszy tego zaakceptuje.
Mi się nie chce.
No szybko. Później, no to niech to z was się tepnie, później się tepniecie do siebie. I będzie okej. Ach, no dobra. Gdzie ty jesteś? Jesteś niewidzialny. Dasz pochodnie?
Lol, ciekawe ile już nagrywam.
No, pewnie niecałe 10 minut.
No.
Nie? Dobra. Nagramy może jeszcze z 5 minut i kończymy ten odcinek, nie?
No. I potem tak za 2 godziny nagram na Skyblocku.
No może jak ja będę,
Nie, może teraz.
Jak się wrzuci ten odcinek, to
to jeszcze...
Ja będę musiał...
będę...
Jak ja będę, to jeszcze z wami nagram. Albo i nie.
A ja wtedy będę musiał iść.
Aha.
Za ile musisz iść?
To dobrze by było, jakbym ja chociaż nagrywał lub też lub ten. Bo wtedy by było trochę więcej osób.
No.
Trochę osób jest potrzebnych do filmiku. Bo chyba jedna osoba z serii multiplayer nie będzie nagrywała.
Czego miałem nagrywać, ale jest dziwny, bo nie umie ogarnąć programu.
Ej, dokładnie mnie słychać?
No.
Bo teraz sobie mikro odpaliłem.
Lol.
I to szybko potem nagrywam.
Jest tak dużo żelaza.
Ej, ale jeszcze może być na kompie.
Ja?
No jak
No.
już dokończymy te dwa te odcinki i muszę schodzić.
Spoko.
Ja muszę... Lol. O, nawet redstone. Niedługo jak będziemy... Bo mam pomysł, ale to po filmiku wam powiem.
Spoko. Ej, Real, ale tamtą mapę usuwamy. Wiesz którą?
Nie, bo tam jest...
O, zielony kół! Cenzura idzie do mnie.
Mam spawner chyba.
Zielony kół?
Nie ma spawnera takiego.
No nie, ale na przykład zombie. A jest ten, gdzie są wszystkie spawnery.
No, nie wiem.
Shockman akceptuj.
Ale ja nie cytuję.
Ta, zombie, zombie, je!
Dobra.
Ja pierdzielę, najgorzej jak mnie zabiją.
Gdzie wy jesteście?
Shockman akceptuj.
Shockman akceptuj.
Fuck. O, dawaj mój mieczyk.
Ile ich tutaj jest?
Shockman akceptuj.
Już. Muszę wyłączyć. Ja... Czekaj, ja muszę pokazać na odcinku, co jest.
O, ja zabrałam to, co było z tej.
Nie zabieraj, ja chciałem pokazać.
Pokazać?
No.
Masz, czekaj. Było i tako. To było, to było, to było.
Ej, Rad, weź to wykop, bo ty masz lepszy kilof ode mnie.
Tak chodzi.
Nie, czekaj.
No tylko to chyba było.
Spoko.
No i już tego nie ma, bo to zabrałeś. O kurde, ej, możemy tutaj zrobić tutaj w pobliżu FHM i będzie taka ekspiarka, co?
Nie, bo w home jest na home. Czekaj.
A możemy tutaj zrobić ekspiarkę. To nie?
Spoko, ej, weźcie to wykopcie tego. No, stone'a.
Ej, no nie zabezpieczajcie spawnera.
Ale to jak będziemy tutaj przychodzić, to sobie poekspimy. Na razie niech będzie zamknięty.
Dobra, to chodźcie na spawnerze, do spawneru. I kończymy odcinek.
Ja jem.
Jak chcecie, żebyśmy byli na bieżąco z tych odcinków, to piszcie w komentarzach. A jak nie, to dawajcie łapki w górę i suby.
I tak macie dawać łapki w górę i suby.
<laughs>
Jak dobijemy 100 łapek w górę, będzie konkurs prawdopodobnie.
No.
Chopin tak.
No ale jeszcze nawet nie wiemy z czego.
Ja wiem z czego, bo ciebie nie było.
No z czego?
Będzie symulator farmy albo Eurotruck do wygrania. Dobra, chodźcie, tutaj kończymy.
Chodźcie na spawna.
Dobra.
Ja bym polecał ten. Albo dobra. Pełna?
No. Fuck, czemu nie mogę postawić? Spoko, o, już. Oj, coś <laughs> pokazałem. Dobra.
Aha, tam jesteście.
Ej, Chopin.
No, dobra. No.
Ej, ty idź na dynię drugą.
Dobra, chodź, typnij się do mnie, Dominik, szybko. Nie ma czasu. No, idź na tą dynię tam. Na dynię.
A po co? No to weźcie weź tam o idź.
Dobra, komentujcie, subskrybujcie. Nara.